Ja się nazywam Michał Domagała i jestem pracownikiem Katedry Publicznego Prawa Gospodarczego Wydziału Prawa, Prawa Kanonicznego i Administracji Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego. Jana Pawła drugiego, przepraszam, taką mamy długą nazwę. Na początku chciałbym rzeczywiście potwierdzić, Lublin jest pięknym miastem i kręcimy tam niezłe lody. <laughs> Także rzeczywiście to, to jest jak, na, jak najbardziej prawda. Po drugie, chciałbym bardzo, w zasadzie powinienem powiedzieć to na samym początku, bardzo podziękować organizatorom za zaproszenie i oczywiście pogratulować świetnego doboru tematu, który jednak z, z racji na moje skrzywienie zawodowe troszkę skierował mnie na, na inne tory, ponieważ z racji na to, że kiedyś postanowiłem pisać rozprawę habilitacyjną, a w trak- i postanowiłem rozpocząć ją od, od rozdziału historycznego, później zmieniłem temat, rozdział historyczny został gdzieś tam na dysku, ale miałem całkiem nieźle opracowane kwestie historyczne rozwoju elektroenergetyki na, na ziemiach polskich. Ziemiach polskich w tym kształcie przedwojennym i powojennym razem wziętych, czyli Śląsk, Gliwice wchodzą w ziemię polskie. Tym się charakteryzują Gliwice, że tam była pierwsza elektrownia na obecnych ziemiach, ziemiach polskich. Tak, tak. A jeżeli chodzi o kongresówkę, ja pochodzę spod Radomia, pierwsza elektrownia była w Radomiu, czyli to jest takie miasto rozwojowe. W tysiąc dziewięćset piątym roku Radom miał już oświetlenie elektryczne ulic. Ta elektrownia istnieje do dzisiaj w sensie murów, jest tam Centrum Kultury, które powstało z inicjatywy pana Andrzeja Wajdy. Ten błąd polegał na tym, że właśnie skupiłem się na, na ustawie z tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku, choć oczywiście to nie jest tak, że to była pierwsza regulacja i nagle w dwa tysiące dwudziestym drugim roku polski rząd zajął się kwestiami związanymi z elektroenergetyką, ponieważ Urząd Elektryfikacyjny został powołany w roku tysiąc dziewięćset dziewiętnastym na dzień przed pierwszym posiedzeniem Sejmu Polskiego i od, od wtedy, to od tego czasu powinno się liczyć regulacje na ziemiach polskich i to, ta, ta rocznica obecna dwudziestopięciolecia to jest tylko taka związana z ustawą. Ale rzeczywiście, i zaraz Państwu to będę starał się pokazać, być może nie, nie, nie można mówić o, o tym, że w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku mieliśmy do czynienia z regulacją w dzisiejszym tego słowa znaczeniu, ale, ale te, te przepisy zaskakują i, i chciałbym Państwu to pokazać. Przynajmniej mnie zaskoczyły. Przepraszam za jakość slajdów. Niestety pliki źródłowe, na których pracowałem w tak dziwnym formacie, że nie potrafiłem znaleźć programu do ich otworzenia. Musiałem robić print screeny i ze print screenów wklejać do, do, do PowerPointa.
Chciałbym Państwu przedstawić tę tą specyfikę ówczesnych regulacji na przykładzie właśnie usługi użyteczności publicznej, usługi świadczonej w ogólnym interesie gospodarczym, czy też usługi powszechnej. Nie chciałbym wchodzić w różnice między, znaczeniowe między tymi pojęciami. Niektórzy twierdzą, że można je stosować zamiennie, niektórzy twierdzą, że to zupełnie coś, coś innego. Chciałbym tylko wskazać, oczywiście większość z, na, z nas rozumie treść pojęcia usługi powszechnej, ale chciałbym wskazać tylko na takie najważniejsze cechy, które później przedstawię, jak one miały odzwierciedlenie, jak, jakie znajdowały one odzwierciedlenie w ustawie i w innych przepisach z naszych przedwojennych. Kluczowe w usłudze powszechnej, co zresztą wprost jest wyrażone w artykule czternastym T F U E, jest to, że to jest pewna wartość. Proszę zwrócić uwagę, usługi świadczone w ogólnym interesie gospodarczym zajmują wśród, zajmują wśród wspólnych, znajdują się wśród wspólnych wartości Unii. A więc nie jest to tylko usługa jak każda inna, to jest usługa, która stanowi pewną wartość. To jest wartość, a zatem wartość, która podlega ochronie. Ona podlega ochronie i z uwagi oczywiście na konsumenta, odbiorcę w gospodarstwie domowym, gdybyśmy stosowali nomenklaturę dzisiejszej ustawy, ale jej treścią jest przede wszystkim zapewnienie dostępności. Przy czym ta dostępność rozumiana jest przynajmniej przeze mnie jako ciągłość świadczenia jej, niezawodność, przystępność cenową. Dzisiaj mówiliśmy o przystępności cenowej, mówimy o równym traktowaniu odbiorców, mówimy o powszechnym dostępie w sensie technicznym, prawda, czyli możliwość przyłączenia do sieci i tak dalej, i tak dalej. Pewnie jeszcze moglibyśmy tutaj dodać usługa, która jest świadczona zgodnie z wymogami ochrony środowiska. To jest prawo konsumenta teraz, prawda, szczególnie w, w energetyce. Usługa, która charakteryzuje się balansem między aspektem gospodarczym i działaniem w interesie publicznym. Tutaj ja pozwoliłem sobie taką definicję sformułować. Nie, nie będę jej czytał, Państwo ją widzą. Przyczyną wyodrębnienia usługi publicznej, przynajmniej ja tak myślałem do niedawna, albo wyłącznie za tą przyczynę uznawałem, jest oczywiście liberalizacja rynku energii szeroko rozumiana, polegająca na zmianie struktury własności przedsiębiorstw energetycznych, czyli od zakładów energetycznych po przedsiębiorstwa prywatne, które, na które państwo przynajmniej bezpośrednio nie ma, nie ma wpływu. Bezpośredni wpływ, czyli takie administracyjne, administracyjne zarządzanie. Przejęcie odpowiedzialności właśnie przez podmioty prywatne za świadczenie tej usługi powszechnej, która to usługa polega na dostarczaniu takiego dobra jak energia, która jest traktowane jako dobro społeczne, prawda? To jest bezdyskusyjne. Oczywiście bezpieczeństwo dostaw energii i odbiorca jako główny podmiot. Ja to uznawałem jako przyczynę wyodrębnienia usługi powszechnej jako takiego elementu, któremu warto przydać ochronę prawną. I niestety, albo stety, mój pogląd na to trochę się zmienił. Właśnie po lekturze, przyznam się, że pochwalę się, mam wydanie z trzydziestego ósmego roku ustawy Prawo energetyczne. Dostałem to jako prezent od swojego przyjaciela. Rzeczywiście, jak widać, z inflacją przepisów nie mieliśmy do czynienia wtedy. Jest dosyć, bo tu są dwie, tu jest, tu są dwie ustawy i jedno rozporządzenie. Ale to nie do końca tak jest. To też może być...
Panie profesorze, to jest przeszłość i miejmy nadzieję, że przyszłość.
To nie jest tak do końca właśnie. To nie jest tak do końca, o przyszłości chciałbym powiedzieć, to nie jest tak do końca, ponieważ to jest złudne, że ta ustawa jest taka, taka krótka, zaraz się Państwo o tym przekonają. Ze źródeł, jakich korzystałem, historycznych, to są źródła Biblioteki U M C S Lublin w Lublinie. Oczywiście jest dostęp do nich elektroniczny. Jeżeli piszą Państwo w Google zbiór uprawnień rządowych dla zakładów elektrycznych U M C S, to właśnie trafią Państwo na ten link. I właśnie to jest ten zbiór uprawnień, który zawiera kilkanaście właśnie dokumentów, które były uprawnieniami na zakłady, na zakłady elektryczne. To akurat tam jest dostępny to, tom dziesiąty z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego. Zawiera on na pierwszym miejscu uprawnienie rządowe dla pana Stanisława Dąbrowskiego, który w Torczynie w województwie wołyńskim zamierzał prowadzić zakład elektryczny. To jest jakieś obecnie do stu pięćdziesięciu kilometrów na wschód od naszej obecnej, obecnej granicy. Jest podana podstawa prawna, pierwszy, czwarty i piąty artykuł ustawy elektrycznej z dwa tysiące drugiego, przepraszam, z tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku. I proszę zwrócić uwagę, jak tam jest regulowane właśnie kwestie, które dzisiaj byśmy nazwali usługą powszechną, a wtedy, no wtedy właśnie były takim przyznaniem z natury rzeczy chyba prawa do, do, do korzystania z energii elektrycznej, jako wtedy już pewnego dobra. Wtedy już to rozpoznawano w mojej ocenie po analizie tych przepisów jako pewne dobro.
Powszechny dostęp. Proszę zwrócić uwagę. Zakład elektryczny uprawnionego dostarcza prąd stały po upływie lat czterech, powinien dostarczać prąd trójfazowy. Zakład elektryczny powinien zapewnić odbiorcom napięcie bez wahań, jakość, bez wahań przekraczających wzwyż lub wzniż trzy procent. Wahań chwilowych nie przyjmuje się pod uwagę. Minimalna długość sieci rozdzielczej, licząc przez wszystkie przewody biegnące tym samym szlakiem, za jeden powinna wynosić w terminie przewidzianym w paragrafie dziesiątym w rozpoczęciu, na rozpoczęcie regulowanej dostawy energii elektrycznej trzy kilometry. Mało tego, po upływie tego terminów sieć, plany rozwoju przedsiębiorstwa energetycznego. Po upływie tego terminu sieć powinna być powiększana przynajmniej o jeden kilometr co dwa lata, aż do łącznej długości pięciu kilometrów, następnie zaś o ile w... i tak dalej, i tak dalej. Nie, nie, nie chcę, nie chcę tego czytać. Chcę tylko powiedzieć, że mam w folderze wszystkie te pliki państw ściągnięte na, na komputer. Jeżeli ktoś z Państwa chciałby, to oczywiście mogę, mogę to udostępnić. One są powszechnie dostępne, nie są objęte, nie są objęte prawem autorskim. Jest problem z ich otwarciem, ale to pewnie Państwa informatycy to pokonają. Dalej. Jakość usług. Aha, momencik, chyba tu jest się coś tam. Niezawodność dostaw. Zakład energetyczny, elektryczny winien być wykonany zgodnie z nowoczesnymi wymaganiami techniki na podstawie planów zatwierdzonych we właściwym trybie przy udzieleniu pozwolenia na budowę. Wszystkie urządzenia powinny być wykonane i utrzymane zgodnie z obowiązującymi rozporządzeniami i zaleceniami. E, e, offshore, mi się przypomniał i to zapewnienie. Uprawniony powinien przy wykonywaniu urządzeń dawać przy jednakowych warunkach pierwszeństwo wyrobom polskim. Trudno przejść, jeżeli chodzi o dyskryminację ze względu na pochodzenie, ale, ale w ustawie offshore'owej jest, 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 jest taki przepis. Rozmawialiśmy z panią profesor Czarnecką i to było przedmiotem dyskusji w pierwszym panelu a propos rozwoju, konieczności inwestowania. Proszę zwrócić uwagę, jakość usług. W razie gdyby inne zakłady elektryczne mogły dostarczać energii elektrycznej na warunkach dogodniejszych niż zakład wytwórczy uprawnionego, minister przemysłu i handlu może nakazać uprawnionemu zaprzestanie dalszego rozszerzania zakładu wytwórczego lub też zaprzestanie wytwarzania energii elektrycznej we własnym zakładzie wytwórczym i pobieranie energii elektrycznej z innego zakładu elektronicznego wskazanego przez ministra przemysłu i handlu. Wystarczy być tańszym, lepszym i mamy przewagę konkurencyjną na rynku. Ja, ja tylko wiem, proszę zwrócić uwagę, jesteśmy przy trzydziestym paragrafie, prawda? Tych paragrafów jest około dziewięćdziesięciu tego uprawnienia.
Wcześniejsze zawierają na przykład możliwość wykupu przez państwo tego zakładu, dają wyłączność na tym obszarze pracy, ale tak jak rozmawialiśmy z profesor Czarnecką, przy uprawnieniu dla, to się nazywało spółki przesyłu w Dąbrowie Górniczej, o ile dobrze pamiętam, w każdym razie chciałem powiedzieć na Śląsku, Dąbrowa nie jest na Śląsku, w każdym razie tak, tak, ale tam, chcę powiedzieć, że tamtej wyłączności już nie było, czyli nie było tak, że to uprawnienie rządowe było jednej treści, ono mogło być modyfikowane. Czyli przepis istniał. Dostępność usług. Proszę zwrócić uwagę, obowiązek przyłączenia. Uprawniony będzie obowiązany dostarczać energii elektrycznej na warunkach niniejszego uprawnienia każdemu, kto na obszarze objętym uprawnieniem zgłosi odpowiednie żądanie i podpisze zobowiązanie według wzoru. Prawda? Dalej. E, przystępna cena. Koszty związane z wykonaniem przyłączenia odbiorcy, licząc od punktu przyłączenia do sieci aż do głównych bezpieczników włącznie, ponosi całkowicie uprawniony, a więc zakład elektryczny. O ile długość przyłącza nie przekracza poza linią regulacyjną ulicy lub drogi dwóch, czyli odległości, prawda, do, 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 do ten, metrów przy sieci podziemnej i dziesięciu metrów przy sieci napowietrznej. W przeciwnym razie odpowiednią nadwyżkę kosztów obliczoną w zasadzie, na zasadzie cen zatwierdzonych przez władzę nadzorczą ponosi odbiorca. Jedna czwarta przyłączenia. Nie? Mamy, mamy to, to, to gotowe. Ceny. Ceny też, jest, też są ciekawe. Proszę zwrócić uwagę, siedemdziesiąty piąty paragraf. Czyli to, z tą zwięzłością wcale nie jest tak do, do, do końca, że to były tylko dwa przepisy i, i sobie radziliśmy. Nie? To trzeba było jednak, jednak uregulować. Opłata maksymalna za energię elektryczną wynosi i na niskim napięciu osiemdziesiąt groszy za kilowatogodzinę dla światła, czyli zakładam do tego dwieście dwadzieścia. Podobnie jak dzisiaj. No, trzeba było inwestować przedwojennym. Tak, tak, tak. Kary umowne też były dosyć wysokie, pięćset złotych za nierozpoczęcie działalności zakładu elektrycznego. Chyba po dwóch latach, a dwadzieścia pięć złotych miesięcznie za nieuruchomienie do tych dwóch lat. Proszę zwrócić uwagę, możliwe było też, możliwa by była też kwestia ryczałtowego. Jeżeli było poniżej stu dwudziestu watów, opłata mogła być, mogła być ryczałtowa. Dalej. Teraz mi się ustawa o O Z E przypomniała. Czyli słowo opust wcale nie jest jakimś takim wziętym znikąd, ale myślę, że tu chodziło o upusty, ale jednak o, o opusty są, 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 są możliwe do, do realizacji. W zależności od ilości pobranej energii Zakład elektryczny powinien udzielać właśnie tych opustów, czyli takich obniżek i mamy tutaj dwadzieścia pięć procent do czterystu godzin, powyżej pięciuset godzin trzydzieści procent, dziewięćset godzin sześćdziesiąt procent, prawda? Czyli te ceny były regulowane. Proszę zwrócić uwagę, na czym były opierane. Jak nic, koszty uzasadnione. E, opłaty maksymalne za energię elektryczną przewidziane w artykule, w paragrafie siedemdziesiąt pięć, przy cenie węgla dwadzieścia dwa złote, dwadzieścia dwa złote jedenaście groszy za tonę. Były te osiemdziesiąt groszy, które mówiłem wcześniej, było ustalone przy tej cenie, tej, przy tej cenie węgla. Oczywiście, oczywiście ta cena mogła być modyfikowana. Zmiana ceny węgla o jeden procent odpowiadać będzie zmiana opłat o pięćdziesiąt setnych procenta tej energii elektrycznej na wcześniej, wcześniej ustalona. Ochrona odbiorców. Kiedy można odbiorcę odłączyć od, od sieci. Szukałem tego przepisu, o którym rozmawialiśmy wczoraj, czyli ta penalizacja ze względu na sam fakt poboru nielegalnego energii, a nie w uzależnieniu od ilości, ale nie udało mi się znaleźć tak na, tak na szybko. E, Oczywiście to jest trochę tak jak z kodeksem Hammurabiego, nie? To jest bardzo, <laughs> bardzo e, rygorystyczne, ale mnie uczono, ale, ale, ale mnie uczono, że to jest jednak łagodzenie kar, mimo wszystko, ponieważ nie było zupełnej dobro, do, dowolności, tak?
Głowa zęba za ząb.
<laughs> Tak, ale nie można było kogoś zabić. O to chodziło, jak na tamte czasy. Ale proszę zwrócić uwagę, nielegalny pobór jest w razie wykrycia w tych urządzeniach zmian dokonanych bez wymagania zawiadomienia o tym uprawnionego, prawda? Czyli e, tak, ingerencja w sieć, tyle na, na temat nielegalnego, nielegalnego e, poboru. I tu jest ochrona przed innymi dodatkowymi opłatami, prawda? Tylko te, które zostały określone w, w rozporządzeniu. E, kwestia ciągłości dostaw, kwestia o, o odłączenia, prawda? E, powiadomienie o przerwach, natychmiast obowiązek uruchomienia na, natychmiast po przerwie. E, Pozwolą Państwo, że przejdę do wniosków, ponieważ no nie będziemy czytać, nie będziemy czytać całego tego, tego uprawnienia. Uprawnienie, tak jak powiedziałem, liczyło około osiemdziesięciu paragrafów. Ale teraz chciałbym się odnieść w tym kontekście tych przepisów, które, które, mi się, które mi się udało pokazać. Po pierwsze było to uprawnienie, które było wydawane przez, tutaj już przez ministra przemysłu i handlu, ale które było podpisywane przez uprawnionego, przez, przez zakład elektryczny. On musiał się zgodzić na te uprawnienie. Ono de facto, nie, nie, już skończyliśmy, tak. Ono de facto był, przybierało charakter, to była taka koncesja typu francuskiego, prawda? Jeżeli, jeżeli uczymy o tym, o tym, o tym studentów. On się godził, to była umowa. Po drugie, rzeczywiście te przepisy w ustawie były tylko trzy, bardzo rozbudowane w, w uprawnieniu, czyli tej umowie. Po, po czwarte, regulator, czyli wtedy przemysł, minister przemysłu i handlu, mógł wydział, bo wydział, dlatego że to był przekształcony urząd elektryfikacyjny, który był wchłonięty przez Ministerstwo Przemysłu i Handlu. Ten wydział miał swoją odrębność, tak, miał autonomię, a dlatego zlikwidowano urząd elektryfikacyjny ze względu na oszczędności. Po prostu, przynajmniej do takich źródeł. Nie. Ale to nie jest wytyczna dla, dla U R E, <laughs> że możecie zostać być zlikwidowani ze względu na oszczędności. W każdym razie, yy, proszę zwrócić uwagę, yy, oczywiście to były inne okoliczności, ale jaką, jaką władzą musiał dysponować minister przemysłu i handlu, że mógł modyfikować w stosunku do różnych przedsiębiorców postanowienia koncesji. Również określał warunki wymagania, ale on właśnie ta kwestia relewant, relewantności, prawda, czyli tej istotnej cechy porównywalnej miała tutaj znaczenie, bo spółki przesyłowe w Zagłębiu już nie miały, nie traktowały uprawnienia jako uprawnienia wyłącznego, prawda? I teraz wnioski w kontekście dzisiejszej naszej porannej debaty. Pan doktor Muras w dwa tysiące trzynastym roku pisał o paradoksie regulacyjnym. To genialne. Natomiast wydaje mi się, że on dotyczył, właśnie to pan doktor dzisiaj wspominał o tym, kwestii przeregulowania. Im więcej wolności, tym więcej regulacji na rynku, prawda? Wydaje mi się, że ten paradoks regulacyjny, on dotyczy nie tylko regulacji, ale w ogóle celu tego rynku, ponieważ tak naprawdę wracamy, próbujemy wdrożyć, uczynić z tego rynku, z, z jego struktury, taką, jaką ona była na początku, prawda? Czyli mówimy o energetyce rozproszonej, a od takiej energetyki zaczynaliśmy. Oczywiście nie wiadomo, jakby to się rozwinęło, gdyby nie było wojny. To, upra- to uprawnienie było wydane do roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego, o ile dobrze pamiętam, prawda? Pewnie nastąpiłaby konsolidacja. Natomiast wracamy do, do pierwotnego stanu, prawda? Więc ten dom na Ursynowie to jest coś, czy ten blok na Ursynowie to jest coś, od czego się zaczęło, prawda? Jasne, że pewnie powinniśmy pracować nad zasadami, jak, jak, jak te wyspy będą współpracowały z systemem, czy to dystrybucyjnym, bo ta współpraca musi być, prawda? Pytanie, na ile one będą niezależne, ale na to pozwoli nam tylko technologia i finanse. No, jedno z drugim jest y, związane.
Druga rzecz to jest kwestia przeregulowania. My wczoraj na kolacji w zasadzie znaleźliśmy już rozwiązanie na wszystkie problemy, ale, ale to, to, to również. Ja nie wiem, przeregulowania, natomiast ja nie wiem, czy my nie doszliśmy do ściany. W sensie takim, że choćby kwestia, o której mówił pan doktor, o kwestia cyberbezpieczeństwa, że już nie da się więcej. I pytanie, czy nie powinniśmy pomyśleć nad zmianą sposobu regulacji, czyli powrotu właśnie do kwestii być może umów, prawda? Znaczy zmiany na przykład koncesjonowania, ale albo prób przeregulowania, zmiany funkcjonowania rynku czy poszczególnych przedsiębiorców na, właśnie na kwestie umowne, na kwestie przychodzisz, my tutaj mamy umowę, masz wykonywać za, tak i tak, ty się na to godzisz, mamy być może kary umowne, mamy kwestię wypowiedzenia umowy, kwestia odstąpienia, kwestia jej rozwiązania. Ja nie mówię, że to pani profesor mówiła, że byliśmy jako prawnicy ostatnią grupą, która zamieniła muszki na krawaty i pewnie to jest ciężkie do wdrożenia, także z uwagi na skomplikowalność rynku, ale nie wiem, czy, czy, czy przynajmniej nie powinniśmy za, na ten temat, na ten temat myśleć. To pewnie, to pewnie by nam pozwoliło na, na to, aby, aby wszystkie te poszczególne nowe aspekty funkcjonowania rynku łatwiej, łatwiej regulować, albo przynajmniej szybciej reagować na zmiany, prawda? Szybciej reagować na zmiany i być może, być może to by ułatwiło właśnie wdrażanie nowych technologii i reagowanie na takie nowe aspekty, jak na przykład ubóstwo energetyczne, które no z pewnością właśnie z uwagi paradoksalnie na, na technologię będzie coraz częstszym, coraz częstszym przejawem właśnie funkcjonowania rynku, bo, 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 bo to też paradoks, że ci bogatsi będą się stawali jeszcze bardziej bogaci z uwagi technologii, będą płacić mniej za energię, bo będą niezależni energetycznie, jak dom na Ursynowie. A ci biedni, ponieważ nie będzie ich stać na nowe technologie, będą musieli tą sieć, o której mówił pan dyrektor, pan doktor, utrzymywać. I trzeba na to znaleźć rozwiązanie systemowe. Być może, być może właśnie kodeks prawa energetycznego to jest taki, jaki, taki, taki przynajmniej pierwszy krok do, do, do tego, aby, aby te, te regulacje i rynek funkcjonował na prostszych zasadach. Może nie dla samych jego uczestników profesjonalnych, ale przynajmniej dla, dla, dla konsumentów. Przynajmniej dla konsumentów. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę. Życzę dalszych owocnych obrad.